Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj odcinek z tym konkursem. Yy... Mamy od jeden do ośmiu, bo tyle osób napisało komentarz. Yy, na razie tym się będziemy posługiwać, w przyszłości pewnie jakimiś botami czy czymś, żeby nam wylosowali.
I też... A też jak będziemy, y, wylosuje się numerek, to wam pokażę po prostu na YouTubie, kto tam był po...
No pokażemy, bo to będzie w kolejności od osób, które napisały na YouTubie, więc pierwszy leci los. I tylko jeden w sumie, bo... Kto to będzie? Ósemka chyba?
Czy hodowla drobiu chyba, bo pamiętam, że to był on.
Albo jeszcze na jedynkę przeskoczy? Nie, osiem. Więc my robimy cięcie i się przeniesiemy na YouTube.
Czyli chyba...
Dobra, więc my jesteśmy i tutaj tych dwóch pierwszych nie liczymy, bo tutaj Hodowla Drobiu napisał e, później ten odcinek, to napisał super film i wyniki konkursu tego nie liczyliśmy, więc tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Hodowla Drobiu znajdziesz się u nas na ścianie w kurniku. Tak myśleliśmy, że to tak nam się wydawało, bo yy, ósemka nam się wydawało, że akurat byłeś ostatni tutaj, więc akurat dzisiaj tobie szczęście dopisało i zostałeś ty wylosowany. Też się cieszymy, bo tu jest chyba taka jedna z osób, która jest trochę dłużej na kanale niż od tego konkursu, ale mam nadzieję, że z nami dłużej zostaniesz i na niedługo, znaczy na odcinkach od razu się nie pojawi ta twoja nazwa, bo, bo mamy jeszcze chyba szesnaście filmów na zapas, dla, bo dlatego, że my byliśmy na kwarantannie, później było dużo rzeczy do nagrania i jak jest coś do nagrania, to my to po prostu nagrywamy.
No.
Ym, więc co, w następnym odcinku będziesz widział, jak twoją kartkę zawieszamy w kurniku, więc my wam dziękujemy za oglądanie tego filmu. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.